Cześć, dzisiaj pokażę Wam, jak trenuję nogi. Na samym początku warto rozgrzać nogi. Zaraz będziemy dokładać ciężar. Kiedy jesteśmy już wstępnie dogrzani, zaczynamy do... przechodzić do serii właściwych. Pokażę Wam, jak oddychać podczas przysiadu. Podchodzimy do sztangi. Stopy powinny znajdować się mniej więcej pod sztangą. Łapiemy na szerokość około barków. Nabieramy powietrza. Przechodzimy do sztangi na wciągniętym powietrzu. Robimy trzy kroki w tył. Wypuszczamy powietrze. I teraz ponownie. Wciągamy powietrze, spinamy całe ciało i przechodzimy do przysiadu. Można wypuścić powietrze i znowu wciągamy powietrze i robimy przysiad.